Czekam, aż moja żona dostanie urlop w pracy i szczęśliwe, tak jak co roku, wylecimy sobie całą rodziną na wakacje. Zazwyczaj jest to Egipt albo Turcja, są to dla nas bliskie kraje. Oczywiście odwiedzimy też przyjaciół w Polsce, czy gdzieś tam nad morzem, czy w Zakopanem. I jak co roku, tak spędzimy wakacje. Raczej jest to wszystko planowane. To tu mówię, też jest wszystko związane jakby z moim wolnym, moją aktywnością, ze startami dla Federacji KSW. Tutaj też jakby moja żona wolne w pracy musi mieć, także musimy troszeczkę szybciej to wszystko sobie zaplanować. I jeśli chodzi o jakby sportowe angaże bliżej końca tego roku albo początek przyszłego roku.
Czyli zbierasz siły.
Zbieram siły, odpoczywam, teraz jest właśnie czas wakacyjny. Rehabilituję się, leczę też trochę swoje takie jakby kontuzje, te większe i mniejsze i później będę, mówię, pod koniec roku albo na początku przyszłego roku będę gotowy do startów w federacji.
Macie już jakiś plan albo rozmawiacie już o tym, co, gdzie, kiedy, z kim?
Nie, nie, jeszcze nie. To jest jakby mój czas wolny i cieszę się, że nie muszę właśnie o tym myśleć.